Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, twórcą, marketingowcem, osobą, która zajmuje się social mediami albo sprzedażą, to to wideo jest dla Ciebie. To może być jedno z ważniejszych wideo, jakie obejrzysz w najbliższym czasie. Tak przeanalizowałam, przygotowując się do odcinka na dwa tysiące dwudziestego szóstego, sprawdziłam, co w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było w trendach. No i jakież moje zdziwienie było, kiedy okazało się, że większość tych trendów nadal jest aktywna. Część oczywiście odeszła w niepamięć, ale zwróciłam moją uwagę na kilka takich, o których dzisiaj chciałam Ci powiedzieć.
Cześć, tu Marzena. Jestem trenerką biznesu, socjologiem, specjalistką od kontentu i w tym obszarze pracuję z klientami. Budowałam od zera marki moich klientów, które być może dzisiaj podglądasz w sieci. Pracowałam nad ich strategią, komunikacją, kontentem i kampaniami sprzedażowymi. Aktualnie znajdziesz mnie na koncie Szefowa Kontentu i na zamkniętej platformie dla przedsiębiorców, która pomaga budować marki, zasięgi i monetyzuje ich wiedzę. Moje pomysły na kontent dla klientów wygenerowały tysiące wyświetleń, pomagając sprzedać im produkty i usługi, które sprzedają w social mediach. Moje wsparcie to nie tylko duże kampanie, to też pomoc mniejszym lokalnym firmom, które potrzebują na bieżąco pozyskiwać klientów. Nie wiesz, czy to coś dla Ciebie? Sprawdź! Jeśli interesuje Cię temat biznesu, przedsiębiorczości, marketingu i social mediów, to zaobserwuj ten kanał. Będą też rozmowy z przedsiębiorcami, bo do rozmów zapraszam też mniejsze marki, które dopiero budują swoje zasięgi. Zaczynamy!
Ten odcinek będzie krótki, przynajmniej tak jest w założeniu, więc zapnij pasy. Trend, który pojawił się wtedy w moim newsletterze, brzmiał dokładnie tak. Organizacje medialne tracą zaufanie konsumentów. Co oznaczało, że duża część osób przestaje konsumować treści na przykład poprzez takie tradycyjne odbiorniki telewizyjne, telewizję naziemną bądź taką, która no, wymusza kilkugodzinną aktywność, chciałam powiedzieć aktywność, ale to chyba nie jest aktywność, wymusza kilkugodzinną obecność przed telewizorem, no i konsumowanie tych treści. Dzisiaj większość osób, które kojarzę, albo nie ogląda w ogóle telewizji, albo przerzuciła się całkowicie na materiały, które można obejrzeć w wersji, no tak jak na Netflixie, tak? Które są streamowane, które są dostępne w jakichś odcinkach, gdzie użytkownik sam decyduje, co, kiedy i w jakiej formie chce obejrzeć, a nie musi być narażony na oglądanie dwudziestominutowego pasma reklam, który znajdzie na przykład poprzez, w trakcie oglądania Kevina sam w domu na Polsacie. I o co mi chodzi? Skoro użytkownicy przestali oglądać treści, które są dostępne w tych ogólnodostępnych formach, jakie były do tej pory podawane im, czyli nie konsumują już telewizji, nie są narażeni już też na odbiór, który był tam, wyzierał do nich stamtąd, czyli jeden nurt, który mogli obserwować, albo jeden komunikat. W tej chwili przenoszą się na inne platformy, gdzie w sposób alternatywny mogą konsumować treści twórców, którzy opowiadają nieco więcej na temat tego, co do tej pory albo się nie przebijało do mainstreamu, albo nie wywoływało reakcji ze względu na to, że grupa docelowa, która w większości przypadków konsumowała treści w tych głównych mediach, no w tym momencie zostaje tam, gdzie była, a ta młodsza część konsumuje treści tam, gdzie jest jej wygodniej. Gdzie jest jej wygodniej? Na YouTubie albo na zamkniętych społecznościach, które są budowane. I to jest część, o której chciałam Ci powiedzieć. No jest to trend, który wybija się mocno, tak jak był widoczny dwa lata, trzy, cztery, pięć lat temu, tak w tej chwili również jest mocno widoczny i budowanie własnej społeczności na własnych platformach, na własnych kanałach, wydawanie książek poprzez własną dystrybucję, niekorzystanie z tej dostępności i czasu antenowego w głównych mediach dla pewnych osób opłaca się dużo bardziej, dlatego że jeżeli one zbudują swoją społeczność, swoich odbiorców w, w ramach swoich kanałów, oczywiście one nigdy nie są takie nasze, bo nawet jeżeli decydujemy się na mm, publikowanie na YouTubie regularnie, ściągając grupę osób, która jest, przyzwyczaja się do nas, która konsumuje nasze treści, która odpowiada, reaguje i angażuje się w nie, a potem możemy zaprosić tą osobę, żeby skorzystała z produktu, który dla niej przygotowaliśmy, to tak czy tak zawsze opieramy się na kanale, który jest dostępny dla nas na zewnątrz, na przykład na YouTubie. Są osoby, które zaczęły budować własne platformy, są osoby, które przenoszą się na przykład na WhatsAppa bądź na Telegram i tam organizują całkowicie sprzedaż, która do tej pory wcześniej na przykład była w tych głównych kanałach. Podejdźmy do tego naprawdę sprzedażowo i marketingowo. Wyobraź sobie, że dana osoba do tej pory robiła webinar, organizowała webinar, była strona sprzedażowa, były podpięte adsy i osoba, która weszła na tym webinarze, na stronę sprzedażową, wyświetlały się jej reklamy i ta osoba kupuje. I przenosi się teraz na platformę, która będzie pomagała jej skorzystać z tego produktu, na przykład osoba jest do Ciebie przyzwyczajona i tam możesz zaproponować użytkownikowi, to sprzedając mu jakieś kolejne produkty, coś, co normalnie jest dostępne na zewnątrz, a tutaj w ramach Twojej społeczności jest atrakcyjne w formie atrakcyjnej ceny tylko i wyłącznie dla użytkowników Twojej społeczności. Czy to nie jest najlepsza sytuacja dla osób, które chcą zbudować społeczność? Człowiek zaangażowany przyszedł do zamkniętej społeczności i tam może stać się Twoim klientem. Takie rzeczy dzieją się na dzień dzisiejszy. Osoby, które świadomie korzystają z, ze społeczności, którą zbudowały, przenoszą ich aktywność na inne kanały. I z czym to się wiąże? Skoro użytkownicy w mniejszym stopniu ufają już treściom, które są podawane w głównych kanałach komunikacji, chętniej konsumują treści, które są gdzieś z tyłu, schowane, które opowiadają o czymś nieco szerzej. Więc jeżeli Ty dzisiaj edukujesz, jesteś coachem, trenerem, sprzedawcą kursów, masz wiedzę ekspercką, którą chcesz się dzielić, być może jest to świetny sposób na to, żeby zbudować swoją społeczność i zaprosić użytkowników do skorzystania z produktów i z usług, proponując im aktywność zupełnie na innym kanale, który jest poza tym, który do tej pory stanowił dla Ciebie główny kanał komunikacji. Na przykład przechodzisz z YouTube'a i zapraszasz te osoby na WhatsApp albo Telegram. I drugi trend, który znalazłam, sprawdzając moje notatki z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to był, brzmiał tak. Zainteresowanie sztuczną inteligencją rośnie, ale są też obawy. Rosną też obawy. I to prawda. Od dwóch lat widzimy duże zainteresowanie sztuczną inteligencją. Wszyscy się mocno zachłysnęli, to jest coś, co nam ułatwia, usprawnia, przyspiesza. Natomiast treści, które są generowane, content marketing, który jest robiony przez niektóre osoby i który jest oparty tylko i wyłącznie o treści A I, niestety nie zachęca. Budowanie własnych awatarów, które miały nam ułatwić życie, miały za nas generować content, niestety w większości przypadków się nie sprawdziły. Ludzie nie chcą tego oglądać, ludzie nie chcą wchodzić w interakcję. Jest pewne zagrożenie, bo teraz pojawiły się materiały i możliwości, które sprawiają, że jest nam ciężko odróżnić, czy po drugiej stronie jest osoba, która jest prawdziwa. Są takie strony, są takie narzędzia, które pozwalają zbudować na przykład materiał wideo, w którym ja, tak jak siedzę, nagrywam swój content, natomiast model językowy całkowicie buduje moją obecność jako zupełnie kogoś innego. Mogę być osobą o innym kolorze skóry, o innych rysach, mogę być mężczyzną bądź kobietą, ruszając się tak jak tutaj teraz, machając rękami, robiąc jakieś miny, kręcąc głowę, dokładnie ten sam obraz pojawi się u Ciebie, natomiast już będę zupełnie kimś innym. Ja postaram się pod ten materiał tutaj podrzucić coś, co będzie Ci obrazowało to, jak to wygląda, bo ciężko jest to wytłumaczyć komuś, kto tego nie widział, natomiast jest to przerażające. I ten trend, który był obecny dwa lata temu, również się pojawia, nawet się pogłębia. Ludzie nie chcą konsumować treści, które są w stu procentach wygenerowane przez A I. Ludzie nie chcą kupować materiałów, które powstały na bazie A I. Sprzedaż e-booków, książek i innych kursów, które są zbudowane tylko i wyłącznie przez model językowy, a po drugiej stronie twórca nie włożył żadnego wysiłku w to, żeby to przeanalizować, przygotować, przeczytać, wyciągnąć case'y, wnioski, materiały własne. Takie materiały są skazane na porażkę moim zdaniem. Przyszło Ci do głowy w ostatnim czasie, żeby wygenerować jakiś e-book, może jakiś kurs, coś, co przygotuje dla Ciebie model językowy i w stu procentach przerzucić, sprzedając dokładnie jeden do jednego to, co tam Ci przygotował ChatGPT bądź inny model, no to myślę, że to nie jest dobry kierunek. Sprzedasz kilka sztuk, okej, ale zepsujesz sobie swoją markę. I a propos tych obaw. Ludzie obawiali się tego, że będzie wytworzona sztuczna rzeczywistość, której nie będą w stanie odróżnić i tak pojawiają się już deepfake'i, materiały, które pokazują jakąś katastrofę, jakąś historię, rzeczy, które się nie wydarzyły. No to trzeba będzie oznaczać te treści, natomiast będzie ciężko to odróżnić. I ten trend, który był związany z zachwytem A I, z, generował obawy, no jest zachowany. Są budowane jakieś regulacje, które mają sprawić, że tego typu treści będą musiały być oznaczone. Są już również oznaczone w social mediach, trzeba zaznaczyć. Twórcy muszą też zaznaczyć, że korzystali z, z A I do stworzenia czegoś. I jestem za tym, żeby w ten sposób to było regulowane. Daj znać, co o tym myślisz, czy chcesz konsumować treści, które zostały przygotowane przez A I i chcesz o tym wiedzieć, czy jednak nie masz ochoty zagłębiać się w ten obszar, interesuje Cię tylko i wyłącznie materiał, a nie chcesz analizować, skąd on pochodzi. Trzeci trend, który znalazłam i który można zaobserwować, który rzeczywiście ma miejsce, to jest fakt, że social media popularyzują sport dzięki temu, że mamy możliwość konsumowania treści, które pokazują, jak ktoś jest aktywny fizycznie, jak ktoś uprawia sport. Myślę, że może się to przekładać na grupę osób, która obserwując tego typu treści będzie budowała swoje większe zainteresowanie danym obszarem, daną dziedziną, a być może sama jednocześnie będzie o wiele bardziej aktywna. Jestem ciekawa, czy tego typu treści działają na Ciebie w ten sposób. Daj znać w komentarzu. Trend, który przywołuję, opierał się między innymi na tym, ja przeczytam dokładnie, jak to brzmiało, co zyskują fani sportu dzięki tym krótkim filmom, które mogą obejrzeć na przykład właśnie poprzez social media, czyli duże wydarzenie sportowe jest relacjonowane poprzez krótkie formy. Przede wszystkim fani oszczędzają czas i pieniądze, bo mogą zobaczyć najsmaczniejsze kąski tylko i wyłącznie bazując na krótkim materiale wideo. Omija ich bariera związana z transmisją. Nie muszą się przenosić do innej strefy czasowej i również mogą śledzić aktywnie na żywo pewne wydarzenia. I te transmisje w social media, które retransmitują wydarzenia sportowe, sprawiają, że użytkownicy, którzy normalnie nie uczestniczyliby w tych wydarzeniach, za pomocą social mediów, retransmisji mogą w nich aktywnie uczestniczyć. I jest to też świetna okazja do tego, żeby wygenerować zainteresowanie, żeby można było uczestniczyć w dyskusjach na temat jakiegoś danego wydarzenia. I kolejny trend, na który zwróciłam uwagę, wracając do notatek, to trend, który brzmiał tak. Boomersi są rokującym potencjałem dla firm. Mają zasoby, mają czas i możliwości do tego, żeby konsumować treści, uczestniczyć i aktywnie korzystać ze swojego portfela z zasobów, które zgromadzili, o ile zgromadzili, i mogą korzystać z dobrodziejstw na przykład e-commerce, z którym nie mieli do czynienia wcześniej, kiedy były osobami w wieku produkcyjnym. Czyli konsumenci pochodzący z tego wyżu demograficznego przedwojennego dzisiaj korzystają w większej ilości aplikacji, social mediów, chętniej kupują, aktywnie uczestniczą i mają budżet. To są użytkownicy, którzy chętnie też wykorzystują płatności online i dla wielu przedsiębiorców mogą stanowić naprawdę aktywną i zaangażowaną grupę docelową, która chętnie kupuje. Z materiałów, które wtedy przygotowałam, które cały czas są aktualne, widzę, że boomersi zdecydowanie chętnie wydają swoje pieniądze na takie małe luksusy. O ile pokolenie Z może nie do końca dysponować takimi środkami, być może mają wyzwania związane ze stabilną pracą, ze swoim własnym mieszkaniem. Kiedy odniesiemy to do osób, które są już w wieku emerytalnym, mają mieszkanie, które bardzo często otrzymały w ramach różnych programów za złotówkę bądź na jakichś preferencyjnych warunkach, więc nie musiały zaciągać gigantycznych kredytów, które dzisiaj ciążą grupie, która jest w wieku produkcyjnym, więc boomersi mogą sobie pozwolić na wydawanie większych sum i kwot na realizowanie swoich pasji, zainteresowań i korzystanie z życia, do którego nie mieli dostępu wcześniej. Raporty pokazują, że to są osoby, które bardzo często też oglądają materiały dłuższe, więc jeżeli myślisz o tworzeniu kontentu dla tej grupy, warto brać pod uwagę na przykład YouTube. Mają zasoby, mają czas, mogą konsumować, czas chętnie korzystają z nowych technologii, szukają rozwiązań, dokonują zakupów regularnie i to na duże kwoty. I co może wydawać się wielu osobom dziwne, są dostępne na takich platformach na przykład jak TikTok i Instagram.
Więc jeżeli Twoją grupą docelową właśnie są te osoby, myślę, że warto pochylić się nad tym tematem, żeby przeanalizować sposób, w jaki kupują, w jaki funkcjonują i jak można podawać content tej grupie docelowej. Tyle ode mnie, to były takie trzy trendy, które znalazłam, a które chciałam wyciągnąć z powrotem na wierzch. Myślę, że są cały czas aktualne, mimo że minęły dwa lata, od kiedy przygotowałam ten materiał w formie newslettera. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj znać, chętnie sięgnę do jakichś trendów i przeanalizujemy coś wspólnie w kolejnym materiale. Do usłyszenia. Cześć!